Siemano widzowie. Siemano. Siemano, siemano widzowie. Widzowie, widzowie, dawajcie, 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 nie wychodźcie z live'a, nie wychodźcie z live'a. O, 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 mogę grać, mogę grać. Aj, chujowy nick mam, czekajcie, zmienię. Czekajcie, o, wyświetl mój, spierdalaj. Wyświetl mój profil, edytuj profil. Karol Nawrocki. Dobra. Lokalizacja, pierdolony, nie, żadnej United States, tylko Poland, Poland. Region. Warszawa. Miejscowość. Warsaw. Zapisz. O, awatar. Przejść w awatar. Mm, Karol. Pro. <laughs> O tak, o tak. Tak, o tak. Zapisz. No i dobra, elegancko. Widzowie, ktoś chce grać? Ktoś chce grać ze mną tutaj? O, turniejowy. O, no i elegancko. Halo, widzowie, jesteście? Jesteście widzowie? Halo, halo. Hm. O Boże. Zero viewers, zero viewers, jak zwykle. Hm. No dobra. Siema user sześć osiem osiem siedem trzy jeden pięć dwa pięć cztery cztery pięć. O kurwa, ja mam, nie mam tego. A nie mam, tutaj widać. Ta, wy, wy widzicie widzowie, co nie? C S A. Ej, widzicie C S A?
Co jest, kurwa? Ej, widzowie, widzicie C S A? TikTok? Widzicie C S A TikTok? Halo? Ej, TikTok, widzicie C S A? Halo? O, dzięki za obsa, dzięki za obsa. No i dobra, no i dobra, bo tam kurwa O B S coś napierdzieli, że nie widać. Eee, dobra, a to trudno. Dobra. Muszę tu odpalić jeszcze takie, widzowie, oprogramowanie wspierające mózg. O, no i elegancko, elegancko. Widzowie, w ogóle będę, jestem takim dobrym graczem w tę grę. Zobaczycie. O, Inferno, jak lubię Inferno. Look at my gameplay, guys. Kurde, mam jeszcze, nie mam jeszcze tego skonfigurowanego w ogóle. Czekajcie. No git, git, g- właśnie, o kurwa, co zgram. No, mordo, mordo, jestem tutaj pro playerem, prawda? Eee, wcale, prawda, z- oczywiście gram całkowicie czysto, tutaj nie ma nawet możliwości. Łop, łop. O!
Let's go team.
Hello, hello!
Hello.
Hello, team!
Hello. Hello. You alright, mate?
Da. Hello, teammate.
You alright, mate?
Carol, shut up.
What?
Sorry.
Shut up.
What?
Go B, go B. Go B.
No, go A, go A, go A.
A, hedzik wleciał. Kurwa, co ja zrobiłem? Ja pierdolę. Aj, kurwa. Dobra, pierwsza, pierwsza ta, kurwa, jaki ping. Pierwsza rozgrzewkowa, prawda? Z A W P będę miał, A W P będę miał. No tak, trzeba utrzymywać. six seven, six seven, six seven. Trzeba utrzymywać widzów, trzeba utrzymywać widzów. six seven, six seven, widzowie. A to już przestarzałe. Skibidi przestarzałe już. No, zobaczymy, czy on wykieruje. Bro, on your back, on your back! Ale dobry, ale dobry. Wcale nie ma triggery bota, co nie? Widzowie? Chyba clear, chyba clear.
Czy nowy sezon? No jestem lepszy, jestem. Czekajcie, a nie, z tego nie będę grał. Z tego nie będę grał. Czekajcie. Okej. Kurwa, śmieciu!
Shut up.
Co za szmata! Ej, widzieliście, jak mnie przyblokował? Kurwa? Jak mnie przyblokował? Kurwa, Rusek? <laughs> O Boże, ale mu dobrze poszło. Ale nowy sezon na czym? Na premierze?
C B M D usta.
Yeah, yeah, man.
Siema, siema, Sigimka.
Тупые дебилы. Не брать его.
Do you believe?
Не брать.
Kurwa, no zapi- zajebał mi ten śmieć. Jest tacy cztery.
Брайтон Бич.
Da, tam nawet pikuje, kurwa, tam stoi. Z pięciu typa. S. O, był tam. Kurwa, no! No nie, no nie, widzowie, słuchajcie, to, to jest oszustwo, prawda, to jest scam. <laughs> Tacy cheaterzy w tym enemy.
Can someone buy me the Nova? Please?
No, I don't know.
Się nie da grać, kurwa, jak, ta,
Not, not.
Why?
jak tak cheatują.
You, нет.
Szmaty.
Нет.
Yo, all on one kill, by the way.
Biorę pomp.
You get some kills, please.
Nie no, kurwa, ta mapa jest na daleko, to nie będę jakiejś pompy brał,
Денис, пошли туда.
Yeah.
kurwa, no.
I'll get a kill.
Yo, yo, yo.
Pierdolę, gram pistoletem. No i skurwysyn jebany, kurwa. Tak, Siwiełka, można zagrać, można zagrać. To po tej pięknej, pięknym meczu. Tym pięknym meczu możemy zagrać, to daj mi tego. Daj mi e, kod znajomego z C S A. Tylko nie ze Steama, tylko z C S A. Z C S A mi napisz. Dobra. Możesz też widzowie przytapować trochę. A ty C G M K odpalony?
Wow, we don't even have bomb. No way.
Okej, nie odpalony. To nieźle. A ty z Prime'em grasz? Bo ja grałem teraz nie mam, nie mam tego, yy, jestem na koncie bez Prime'a, co nie? Jak chcesz ze mną zagrać, to lepiej też się wejść sobie konto bez Prime'a, jak masz. Dobra, dobra. To po meczu, po meczu. Yy, dodam, znaczy zaproszę cię do teamu. Czekajcie, bo muszę sobie prze- zmienić to, bo ja sobie Bunny hopa spróbować. Ej, widzowie, jak ktoś z was chce ten... Ktoś z was y, umie bunny hopa, to możecie mi dać porady, jak to się robi, bo generalnie ja tak średnio umiem. No mam, no właśnie pod scrolla, o. Czekajcie, wam pokażę. Z kosą mi wychodzi, ale, ale nie wychodzi mi z innymi brońmi. O, słyszałem go. O, widzieliście? O, za mną jest. O, jest typ, słyszałem go.
Pleców nie wejdzie jakiś? Widzowie, tutaj muszę po pakę iść. O, oczywiście jest już typ. Typa. O, tam już jest skurwysyn. Dobra, już tak nie zdążę, dosejwuję, zasejwuję sobie tą A W P. Już się nie rusza. Dwa. Ty kanalio, ty! Ty szmato. Dobra. Jest, jest. Kurwo ty! Na chuj mnie zabijasz, Rusku jebany. Pierdolona szmato.
Yeah, man.
Kto tutaj kurwa nie cheatuje? Ty dziwko pierdolona.
Shut up.
Morda cwelu ty.
Бобр, kurwa. Боб, бобр, kurwa, pierdoli, kurwa, pierdoli, kurwa, bobr. Pierdoli.
What?
Катакбас.
Oh, fuck, detected.
Курахбас.
Oh no! Oh no!
Kurwa, kotok bas.
Kurwa, kurwa. Ja pierdolę. Czekajcie, widzowie, ja muszę sobie gadanie. Ten sklep odpalić ze skinami, bo tak się sobą gra bez skinów. A, się kurwa robiło. X. No, b, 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 b. Widzowie, widzowie. Jest to, siema, siema. Zaraz coś wróci. O to już, prawda? No, tapujcie, tapujcie, widzowie, tapujcie, tapujcie. To tapujemy.